Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek gier z reklam. Niedługo to będzie seryjka, ponieważ to jest już trzeci taki odcinek. My się pysie, w ostatnim pisaliście, aby zagrać sobie w te dramaty miłosne. Blushed, Blushet, jakoś tak ta giereczka się nazywa. Także oto jest, przywitajcie my się pysie wszyscy w komentarzach. Aleksa, siema Alex, sprzedawca książek. Dzień dobry, my się pysie, zostawcie komentarz witający Aleksa. Duży, duży spam komentarzy zostawcie i super kciuka w górę, jeśli chcieliście zobaczyć tę grę z jakiegoś powodu. O cześć, jestem Alex. Szukasz romansowych powieści w tej małej naszej księgarni? Siema Alex. Są jak zaklęcia, prawda? Jeśli tu jesteś dla tej magii, czy mógłbyś odpowiedzieć na kilka pytań? Może znajdę dla ciebie idealną opowieść, okej? Czyżby powrót, widzowie, Urhariny? Wybierz do trzech ulubionych gatunków. Okej, widzowie. Niech będzie gorący wilkołak. Ostry, gorący wilkołak. Grałeś kiedyś w gry miłosne? No, Urharina już się pojawiła kilka razy, my się pysie. Jestem doświadczonym graczem i jestem uzależniony od opowieści miłosnych. No to graliśmy kilka razy tutaj na kanale. Proszę wybrać wszystkie gry, w które... Nie wiem! Słodki flirt grałem. Nie wiem, nie wiem. Twój idealny randkowy to... Tajemniczy. Dobra, daj mi chwilę. Wiem, że mam coś dla ciebie idealnego. Jestem tak podekscytowany. Skanowanie twoich zainteresowań, preferencji, osobowości. Dobra, widzowie, przygotowuję... Jak? Co? To jest oferta jednorazowa. Wypróbuj za darmo. Nie, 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 nie. Ale co? Jak 40? Co ty do mnie mówisz? Nie, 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 nie. Wychodzi na to, że gdzieś nas przeteleportowało. Nie wiem, co to za historyjka, nie wiem, co się tutaj będzie działo. Wybierz swój typ. Dobra, niech będzie siema koleżanko, dzień dobry, mysiu pysiu. A to ja, że to ja jestem, tak? Siebie wybieramy. To siema, niech będzie ta pierwsza opcja. Siema to ja, dzień dobry. Urharina! Wybierz swoje włosy. Widzowie, Urharina powraca. Nie, to w sumie pierwsze włoski, no niech będą, dobra. Jak masz na imię? Urharina, dzień dobry. Urharina, widzowie, przywitajcie ją z powrotem. <laughs> Ta historia zawiera jednego gorącego, rosłego alfę. Sen miłosny, użycie niegrzecznego języka i mnóstwo tajemnic zmiennokształtnych. A bo ja wybrałem tych wilkołaków, nie? Zdecydowanie przeznaczona tylko dla... Okej. Dla dojrzałej publiczności. Już się boję. Nie, nie chcę chyba. <laughs> Wchodzisz do... Ej, ale w ogóle Zwróćcie uwagę, że nie dostaliśmy żadnej reklamy na razie w ryj. Przez to nie będziemy mogli żadnego kolejnego odcinka zrobić. Wchodzisz do kabiny i ciężko wzdychasz, odkładając bagaż. Wyciągasz telefon i przesuwasz wzór, by go odblokować. I rzeczywiście pojawia się wiadomość od nowego agenta literackiego. Okej, mamy... Dobra, sprawdźmy wiadomość. Dzień dobry, wszystko w porządku? Wszystko dobrze, thanks, miałem zamiar się zdrzemnąć. Mimo że Anna jest bardzo towarzyska, ciepła i nieco ekscentryczna, wciąż trudno ci się z nią zrelaksować po tym, przez co przeszedł twój ostatni agent. W końcu to on jest powodem, dla którego jesteś na tym odosobnieniu. Co się stało? Czekaj, czekaj, czekaj. Co się tu dzieje? Wiesz, że tak. Założę się, że w okolicy jest kilku gorących kowbojów do jazdy i koni do urad. Upewnię się, że zrobię dla ciebie kilka zdjęć. Cholerna dziewczyna, teraz muszę iść na randkę z... Co się tu dzieje, widzowie? Odkładając telefon, postanawiasz pominąć drzemkę i zrobić dokładnie to, co powiedziała, wyjść i znaleźć przygodę. Idziemy na przygodę, Urharina, okej, albo przynajmniej odetchnąć świeżym powietrzem. Urharina idzie na przygodę. Po rozpakowaniu się i przebraniu prosisz o wypożyczenie konia z rodzinnego ośrodka, abyś mogła wybrać się na spokojną przejażdżkę. Dobra, widzowie. Idziemy, icha, kunik, chcę kunika. Właściciel ośrodka Wynono osiodła dla ciebie konia i spotka się z tobą w twoim domku. Siema. Proszę bardzo, kochanie, to jest Lulu. Dobrze się tobą zajmie. Siema, kuniu! Dzień dobry. Jest piękna, dziękuję. Podchodząc do konia od strony jego głowy, wyciągasz rękę, oferując mu grzbiet dłoni. Lulu szturcha twoją rękę nosem, a na twojej twarzy pojawia się szeroki uśmiech. Dziewczyna, która wie, jak traktować konia. Wy dwoje dacie sobie radę. Uśmiechając się, wsiadasz na konia, ponownie czując znajomy dreszczyk emocji związany z jazdą. Dobra, gdzie ja jadę? Po co? Gdzie? Zbyt dawno nie jeździłem konno. Muszę częściej wyjeżdżać z miasta. No dobra, pochylasz się i do przodu klepiesz ją po szyi, po czym bierzesz lejce w dłonie. Ja, tak zrobiłam, Lulu. Tak, poradzimy sobie. Zanim popędzisz konia dalej, Wynono zawoła go z ostatnim ostrzeżeniem. I pamiętaj, aby nie zbaczać ze szlaku. Mieliśmy kilka obserwacji dzikich zwierząt. Okej, dobra. Nie zbaczamy ze szlaku, bo może się to źle skończyć. Jakie zwierzęta? Następnie, dlaczego po kliknięciu tej opcji dostałem plusik do pełen pasji? Następnie dodajesz, mamrocząc pod nosem, i dlaczego powiedziałeś to w ten sposób? Jakby nawet cię nie usłyszał, Wynono wchodzi do stajni. To było dziwne.
Co to jest ta kreseczka? Czy to jest... Ile tej historyjki minęło? Czy za ile dostanę reklamę? Co to jest ta kreska? Patataj, patataj, dzień dobry. Lecimy na przygodę, widzowie. Gdy kołyszesz się na grzbiecie konia, zapach ziemi, trawy i wilgotnych liści delikatnie otula twoje zmysły, a ty bierzesz głęboki oddech świeżym powietrzem. I tak, widzowie, patatajaliśmy, aż nagle przyszedł ziomeczek. Pani! Ja, siema, Urharina. Wyobraź sobie swojego głównego bohatera biegnącego przez te lasy, zatrzymującego się, by rozkoszować się słońcem. A może ucieka przed czymś? Trzeba zdefiniować główny konflikt. Hej, pani, ty do mnie? Cholera, ona mnie nie słyszy. Bo jadę na koniu. Głos w końcu przenika przez twoje błądzące myśli. Co? Czego chcesz? Odwracając głowę i dostrzegasz mężczyznę galopującego na koniu w twoim kierunku. Czego chcesz? Nawet se pogalopować na koniu nie mogę, tylko twoje oczy rozszerzają się. W ogóle jaka muzyka się odpaliła, gdy przez chwilę jesteś zaskoczony jego wizerunkiem. Okej, siema. A, ja mam go wybrać. Dlaczego ja... No niech będzie taki. Włosy niech będą takie, dobra. Mój Boże, wygląda jak wyjęty z jakiejś powieści romantycznej. Minus naga, naoliwiona... Co? Macha dziko ręką, krzycząc coś, czego nie można zrozumieć. Wskazuje na coś z boku przed sobą. A to byk! Byk na nas zapierdala, widzowie! Uciekaj! Odwracasz głowę i łapiesz oddech po drugiej stronie ogrodzenia. W twoją stronę szarżuje Dlaczego? Dlaczego byk na mnie Bzdura. Nie sądzę, żeby ten płot go powstrzymał. Teraz zachowuje się jak taka typowa postać z anime, nie, widzowie? Gdzie dzieje się coś złego i zamiast spierdalać, to mamy 10 minut jej kminienia. Uciekaj! Niektóre wybory mogą być ograniczone czasowo. Myślisz szybko. A, okej. Jaki mam wybór? Panika, zamrożenie, przekleństwo na panikę. Uciekaj! Jak przekleństwo? Dobra, zwyzywaj go. Zupełnie nie w swoim charakterze i pobudzony niebezpieczeństwem wyrzucasz z siebie nieprzyzwoite słowa. Co jest, kurwa, stary? Kontroluj się, pieprzony byku. A, że do byka teraz mówię. Okej. Starasz się zachować spokój i kontrolę nad koniem, który właśnie poderwał się na szarżującego byka. Cholera. No nie, zaraz kunia zabijemy. Popędzasz Lulu powoli do tyłu, bojąc się odwrócić plecami do wściekłego zwierzęcia. Facet na koniu wyprzedza byka, starając się stanąć między tobą a rozwścieczonym zwierzęciem. W całym tym zamieszaniu twój koń płoszy się. Beznadziejne gówno.
Walczysz o spokój Lulu, ale wszystkie krzyki i szarżujący w twoją stronę byk sprawia, że dziewczyna zaczyna się bać. O nie! Stopa wyślizguje się ze strzemienia. Brak praktyki w radzeniu sobie ze spłoszonym koniem sprawia, że spadasz z siodła. Ej, bo ja tam wybrałem wilkołaków, nie? Czy ziomek się zamieni w wilkołaka i powstrzyma byka? Gdy spadasz w powietrzu pozornie przez wieczność, tuż przed zamknięciem oczu, aby przygotować się na uderzenie, widzisz, jak facet zeskakuje z konia w kierunku ogrodzenia, a ty, jak byk, go dogania. Wielka szansa, że mu się uda. Z zamkniętymi oczami czekasz na uderzenie, ale twoje ciało nie uda... No dobrze, dobrze, no dzieje się strasznie. Co? Otwierasz oczy i znajdujesz się w jego ramionach, a jego duża, ciepła dłoń podtrzymuje i chroni twoją głowę. Nie patrzy jednak na ciebie, tylko na byka, który się zatrzymuje. Twoje serce bije dziko, gdy wstrzymujesz oddech. I byk napierdala dalej, widzowie. Facet wykrzywia wargi i nagle czujesz, jak niewidzialny ciężar dominacji osiada na twoich ramionach, ale mimo to jego uścisk jest mocny. Dobra, co wy robicie? No, co robisz? Byk prychnął i Ile ten byk biegnie, kurwa? I potrząsnął swoim ogromnym łbem, ale o dziwo odłączył się i odszedł. Dobra, byk sobie poszedł. Co się do cholery stało? Czy on się poddał? Czy byk tylko żartował? Tak, pranka chciał ci <laughs> zrobić. Twój... Gdzieś tam z tyłu jest sobie drugi byk z kamerą. Chcieli to wszystko na TikToka wrzucić. Twój wybawca powoli odwraca głowę w twoją stronę i mógłbyś przysiąc, że przez ułamek sekundy jego oczy rozbłysły złotem. Siema, wszystko w porządku? Mrugasz do niego. Że coś takiego? Zdezorientowana i oszołomiona, twoje serce wciąż bije dziko, ale przynajmniej oddychasz. Trochę. Cholera! Znaczy, cholera! Delikatnie sonduje tył twojej głowy, najwyraźniej biorąc twój brak reakcji za uraz głowy. Oblizujesz wargi i wymuszasz słowa z ust. Ja. Nic mi nie jest, lepiej żebyś mnie nie podrywał. Nie jestem martwa. Jeśli o tym myślisz, zmarszył brwi. Nie, nie byłem. Ja tylko... Nieważne. Jesteś wilkołakiem. W mojej historii miały być wilkołaki. Pomogę ci wstać. Przyjmujesz jego pomoc, skinieniem głowy obawiając się, że twoje chwiejące się nogi jeszcze się ci nie utrzymują. Kiedy kładziesz swoją dłoń na jego dłoni, mała iskra wystrzeliwuje w górę twojego ramienia. Co do... Jestem Ronan. Miło mi cię poznać. Facet szybko przechwytuje, potrząsając swoją ręką, natychmiast odrzucając to, co oboje najwyraźniej czuliście. Tylko dlatego, że jest to właściwe. Odpowiadasz, podając mu w zamian swoje imię. Urharina, siema! Unikając jego intensywnego spojrzenia, rozglądasz się i zdajesz sobie sprawę, że twój koń zniknął. O nie, jak to wyjaśnimy?
Miałem kunia, nie mam kunia. O nie, Lulu. To jeden z koni Wynono? Tak, znasz ją? Znajdzie drogę powrotną do domu. No to dobrze, to dobrze. No. Przekręcasz nieistniejący pierścionek na palcu, podczas gdy facet pociera pięścią o swoje udo. Dobra, mordo, to ja wracam. Siema. Siema. Cóż, to niezręczne. Obróć się i powiedz siema i idziemy gdzieś dalej. Co? Co? Czy powiedziałem to na głos? Nie wiem. Dzięki za pomoc z bykiem i siema. Dobra. Jakie to żenujące. Ronan przychyla głowę na bok, rzucając ci zdezorientowane spojrzenie. Kładziesz dłoń na ustach, a ciepło rozlewa się po policzkach i uszach. Ronan uśmiechnął się kącikiem ust, co złagodziło jego surowe rysy, dodając mu tylko No dobrze, fajnie. Czy mogę sobie stąd iść? Proszę. Powinnam była zwracać większą uwagę na to, gdzie idę. Mężczyzna westchnął i przechylił głowę w stronę lasu. Chodź, piękna damo, pokażę ci drogę powrotną. Nie trzeba, ja wiem skąd przyszedłem. O Boże, drgawki. Mam drgawki? Nie robię drgawek, co? Nieśmiało przeczesujesz włosy, aby upewnić się, że nie sterczą na wszystkie strony. Włosy w porządku! Muszę wrócić się na rancho i sprawdzić, czy ten idiota znów nie splądrował stodoły. Powinien być uparty jak byk, a nie jak muł. Wyrusza w kierunku lasu, a ty spoglądasz na jego konia, który leniwie pasie się na trawie, jakby takie rzeczy były codziennością w jego życiu. Wybory premium otwierają dodatkowe sceny. Nie, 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 powinienem... Gotowy uczynić swoje opowieści jeszcze bardziej uroczymi. Pozwól, że... I co? Ile mam zapłacić za to, że coś powiem? 17. Wybór ekskluzywny. No dobra. Brzmi zabawnie. O, jeszcze coś, żebyś zaczynał. Oto 20 klejnotów. Dziękuję, misiu Pysiu, za klejnoty. 20 klejnotów, widzowie, dostaliśmy. Ta opcja kosztuje 17. Pozwól Ronanowi odprowadzić mnie z powrotem i podziękuj mu za uratowanie mnie. Ale ja nie chcę. Mam jeszcze za to płacić? Zajmij się swoimi sprawami. Przegapiłeś okazję, aby wybrać odpowiedź, którą... No dobra, bo my w sumie mamy... Dobra. Nie, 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 nie 50 złotych co tydzień. Mogę jeszcze wrócić, nie? A nie, nie mogę wrócić, bo za to chcą 50 złotych. Nie, nie, to... Zajmij się swoimi sprawami. Podnosisz wyzywająco podbródek, co sprawia, że Ronan unosi brwi i podnosi ręce. Jak sobie pani życzy, nie chciałem okazać braku... No dobra, rozchodź... Papa, papa, myśl bez słowa, zmienia kierunek i wraca do swojego konia. I uważaj na... O! Węże, dzikie zwierzęta. Dzikie zwierzęta. W jego wyrazie twarzy pojawia się nutka zaskoczenia, ale szybko poprawia swoje rysy. Tak, coś w tym stylu.
Wilkołaki, widzowie! Oni mówią o wilkołakach. No i pojechał, widzowie, pojechał sobie Ronan. Ronan nagle spogląda na ciebie z szeroko otwartymi oczami i zmarszczonymi ustami. Chwilę później potrząsa głową i popędza konia, by oddalił się od ciebie. Co to było? To był ziomek i byk i żyjemy. A nasz koń uciekł. Zachowałem sobie te diamenciki, może się przydadzą później, może będzie jeszcze jakaś opcja. Weź głęboki, uspokajający oddech. Mam nadzieję, że to nie zdefiniuje reszty mojego pobytu tutaj. Mam odpocząć i zrelaksować się, a nie stresować jeszcze bardziej. Nie o co chodzi z tymi wszystkimi ostrzeżeniami o niebezpiecznych zwierzętach. W co ja się właściwie wpakowałam? Proszę bardzo. Tak. Co to? Żywi i zdrowy, oto jestem. Oto jestem. Dzień dobry. Chodzi o to, że Lulu wróciła bez ciebie, cała wystraszona i... A przepraszam, bo był byk i ja... Żyję, żyję. Nerwowo załamuję ręce, przyglądając ci się od stóp do głów, jakby szukał jakichkolwiek oznak, że mogłeś się zranić. Nie, nie, jest wszystko okej, martwiłem się, że coś ci się stało. Jest git, jest git, dzięki Mysiu Pysiu. Po szybkim lunchu i 2 godzinach pisania odkładasz laptopa na bok i opierasz się na kanapie, zwijając nadgarstki okrężnymi ruchami. Wow, nie byłam tak długo zainspirowana od długiego, długiego czasu. Po zrobieniu kilku dodatkowych notatek i zbadaniu książki, jesz wczesną kolację i przygotowujesz się do wyjścia. Okej, gdzie idziemy? Pamiętam, że po drodze widziałem bar. Nazywał się Surfef? Karfef? Karfiu? Czy jakoś tak? Wydawało się, że to odpowiednie miejsce. Okej, no to idziemy. Przekupuję swoją szafę w poszukiwaniu czegoś do ubrania. A kiedy przypadkowo wyciągasz bieliznę, nie możesz się powstrzymać. Pamiętasz Ronana, jego silne Co? Zastanawiam się, czy on też odwiedza bar. O, weź się w garść, Urharina. Nie jesteś tu po to, żeby się ślinić, tylko żeby napisać książkę. A chodzenie do baru to robienie researchu, nic więcej. Czas się odświeżyć dla siebie, dla nikogo innego. Okej. Sexy w kratę. A to kosztuje 17 diamencików. To 12. Dobra, widzowie. Może kupmy sobie... Ale nie, no to jest dobra, bierzemy to za free. Spodziewamy się, że nasze zmysły zostaną zaatakowane smrodem piwa i dymu papierosowego, ale lokal jest zaskakująco czysty i zadbany. Podchodzisz do baru w samą porę, aby zobaczyć, jak facet pochyla się i próbuje flirtować z barmanką, nazywając ją laską, ale ona tylko wskazuje na swoją koszulę i odtrąca go. Uśmiech rozciąga się na twojej twarzy na widok bezczelności młodej kobiety i natychmiast przyciągasz ją do siebie, a twoje stopy natychmiast prowadzą cię do baru. Cześć! Siema! Twój głos piszczy nadmiernie podekscytowany, a ty natychmiastowo oczyszczasz gardło i próbujesz ponownie. Hej! Barman uśmiecha się do ciebie, opierając łokcie na blacie baru. Pochyla się lekko w twoją stronę, rzucając ci spojrzenie.
Cześć, babeczko. Nowy w mieście? Mruga do ciebie. Z pewnością bym cię pamiętał, gdybym cię widziała. Jest taka bezpośrednia. Czy ona naprawdę na mnie leci? Co? Bądź przyjazny? Dzięki za komplement. Na pewno potrzebowałam zastrzyku energii. O każdej porze mruga do ciebie, polerując bar przed tobą. Okej? Nazywam się Rosie. Siema, Rosie. Co mogę ci dać? Lokalne piwo? Nie, nie znoszę tego. Naprawdę? Nigdy nie spotkałam kogoś, kto nie lubi piwa. Zawsze coś jest pierwsze. Rosie odrzuca głowę do tyłu i śmieje się. Lubię cię, babeczko, jesteś fajna. Dziękuję. Na razie napiję się wody sodowej. Arnold nie wiem, dobra, niech będzie to. Wszystko dla ciebie. Zaraz wracam. Gdy Rosie odchodzi, by przynieść ci drinka, nie możesz powstrzymać się od skanowania tłumu w poszukiwaniu twarzy Ronana. Ale nie ma go, nie? Co ja robię? Próbuję szukać tego faceta. Próbujesz otrząsnąć się z tych myśli, ale musisz przyznać sam przed sobą. Gdyby to było romansidło, przypadkiem pojawiłby się w barze, prosząc mnie do tańca, gdy będziemy się kochać, co? Gdy będziemy się kochać przez całą noc. Chociaż Ronan nie wydawał się typem tancerza. Palce stukają w blat barowy On jest wilkołakiem, widzowie. Ktoś, widzowie, wbił do baru. Najpierw wchodzi wielki, krzepki facet z niechlujną brodą i zwężonymi oczami. Siema. Mimo że wygląda na twardego i wrednego, chwieje się na nogach, jakby czuł się niekomfortowo z powodu całej uwagi. Facet, który podąża za nim, jest szczupły i niższy, z zalotnym uśmiechem na twarzy, który wydaje się mieć tam stałe miejsce zamieszkania. Siema. Natychmiast całuje Rosie, która tylko przewraca oczami i wraca do wycierania baru. Ale to ostatni facet przyciąga całą uwagę. Bo to Ronan. Siema, Ronan. Oddech więźnie w gardle, a w brzuchu kłębią się fuzje. <laughs> Okej, dobrze. Jesteśmy... Urharina się podekscytowała. Ronan! Przeszukuje miejsca, kiedy subtelnie kiwa głową swoim kumplom. Cały bar wydaje się odetchnąć z ulgą. Jego nozdrza rozszerzają się i bierze głęboki wdech. Nagle jego głowa odchyliła się w stronę baru i natychmiast skupił się na tobie. Siema, Ronan. Co tam? Co to? Mała prośba Alexa. Hej, to Alex. Jeśli nasza... Co ty? Nie, nie teraz, Alex. Jakby nic nie istniało poza nimi i tobą, świat wokół ciebie znika. Czujesz niemal magnetyczne przyciąganie do niego. Jego oczy rozszerzyły się, gdy spojrzał na twoje ubranie, ale potem wzruszył ramionami, spojrzał na twoją twarz z taką samą intensywnością wcześniej. Mam kłopoty, zwilż usta, bądź się śmiały, uśmiechać się Dobra, niech będzie, że to. Uśmiechasz się kokieteryjnie i subtelnie, lekko unosząc usta i kokieteryjnie spuszczając oczy. Nie, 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 nie. Co? Przyjaciel Ronana szturcha go, a on niechętnie odwraca od siebie wzrok. Zaklęcie prysło. Jego chudy przyjaciel podąża za jego spojrzeniem i teraz wpatruje się w ciebie z zainteresowaniem, praktycznie podskakując na stopach, lekko kołysząc się w przód i w tył, z rękami wciśniętymi w kieszenie dżinsów. Babeczka! Co? Nawet tam nie idź! Co masz na myśli? Tacy chłopcy oznaczają tylko kłopoty. Dlaczego wszyscy to powtarzają? Możesz to rozwinąć? Nie, szczególnie. Podnosisz kieliszek do ust, biorąc łyk, który pomaga powstrzymać podekscytowanie, gdy ukradkiem spoglądasz na trio zmierzające teraz do stołu bilardowego. To skomplikowane. Chciała przez to powiedzieć, że Ro ma krótki ląd. What? Powstrzymując pisk z zaskoczenia, nagłym głosem odwracasz się, by stanąć twarzą w twarz z facetem. Ale na swoją obronę dodam, że nigdy nie zaatakował nikogo niesprowokowany. Na razie. Facet wzrusza ramionami i spogląda na ciebie nie w sposób seksualny, ale z czystym zainteresowaniem i intrygą. San. Ostrzeżenie Rosie jest bardzo głośne i zaskakujące. Co do? Wiesz, że mam oczy tylko dla ciebie, gorąca istoto. <laughs> Mogę dać ci coś do zakneblowania? He? O mój Boże, Ksan! O, chyda! Rzuca ręcznikiem w jego twarz, ale on łapie go, zanim go uderzy, śmiejąc się, gdy kładzie go z powrotem na blacie baru. Masz, weź swoje drinki i odejdź od nas, porządnych kobiet. Chociaż ich przekomarzanie się jest świetnym materiałem do pisania, wiesz, że mnie kochasz. Śpiewa i całuje Rosie. I chcesz mnie mruga do ciebie, chwytając garść drinków. Chcesz mnie przytulić. Rzuca przez ramię z szerokim uśmiechem, wracając do Ronana i tego drugiego. Nie powinnam, ale zastanawiam się, jakby to było być owiniętą w te jego silne ramiona. Ach, nie jest w moim typie, zbyt surowy i szorstki. Jesteśmy na bilardzie. Ponownie łapiesz jego spojrzenie, tym razem trzyma cię w pułapce. I tu pojawia się zalotny uśmiech. Powinien częściej się uśmiechać. Co chcesz, Ronan? Nie widzisz, że pije drinka? Wiercisz się na swoim miejscu, jego nos żal lekko się... Co chcesz, Ronan? Co chcesz? Zdaję sobie sprawę, że nie marszy brwi na ciebie, ale na faceta stojącego obok ciebie, którego właśnie sobie uświadamiasz. Kto to? Co to za dramaty miłosne? Hej! Pytałem, a ty kim jesteś? Facet przesuwa się na linię wzroku Ronana. Chcesz zatańczyć? Tak, nie, czekaj, co? Co ja gadam? Chcę tańczyć z Ronanem? Nie z tym gościem? To znaczy, że tak? Ja...
Kij bilardowy zostaje rzucony w twoją stronę. Instynktownie owijasz wokół niego palce i w samą porę. Ale o co chodzi? Dlaczego on się wkurwił? Ej, dlaczego? Co się tu dzieje? Ej, stary. Ale Ronan rzucił mu spojrzenia jego... Ale co się tu dzieje? Ja go nawet nie znam. Żadnego. Czekaj, czy on naprawdę tylko warknął? To wilkołak, to wilkołak? Mysiu, Pysiu, ja wybrałem, że ma być wilkołak. Czy możesz teraz sikać się na mnie i zaznaczysz terytorium? What? Jeśli chcesz, żebym zagrał z tobą w bilard, mogłeś po prostu poprosić. Odnotowano. Twój niedoszły partner do tańca nie jest tak odważny jak ty, ponieważ natychmiast odwraca wzrok i po prostu odchodzi. Ten facet schował ogon między nogami, gdy wychodził. Chyba jednak nie był aż tak zainteresowany. A może po prostu zwracasz swoją uwagę z powrotem na stojącego obok ciebie mężczyznę. Dalej, potrzebujemy czwartego. W porządku. I poszliśmy, widzowie, grać z nimi w bilarda. Co może pójść teraz nie tak? Co ja za giereczkę wybrałem? Myślę, się, zakończymy sobie tutaj dzisiejszy odcinek. Jeśli natomiast zobaczę dużo miłości pod tym odcineczkiem, dużo komentarzy pod tym odcineczkiem, to zobaczymy, jak się potoczy gra w bilarda. Oni są wilkołakami, nie? Ja wybrałem wilkołaków. Chcę wilkołaki. Tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się. Pa, pa!